Dzień dobry, witam szanownych kronikarzy i kronikarki w kolejnej kronice, którą dla was będę relacjonował. Dzisiaj witam się z wami w dosyć nietypowym miejscu, a to dlatego, że witam was się tutaj spod sklepiku, sklep i bar. Kupiłem sobie tutaj artykuły brakujące, takie jak mleko czy piwko. Obecnie właśnie teraz już po zakupach wybieram się właśnie do gospodarstwa. Poczekajcie, bo tu taki ruch się zrobił jak nigdy. Trochę ładna pogoda taka w miarę, tylko troszeczkę tako słońce świeci, ale to nic, niech oni przejadą. No dzisiaj taki ruch na tych drogach jak grom jasny. Dobra, lecimy, oboćki już się zalęgły tam. No i przechodzimy do mojego gospodarstwa, który będę chciał wam zaprezentować po przemianie, którą dokonałem jakiś czas temu. No to oto proszę, oto efekt pracy. I zapraszam was na oprowadzenie w moim gospodarstwie. Gospodarstwo nie jest jakieś wielkie, mamy tutaj no około, w sumie, czy takie w sumie wielkie, no w sumie jest troszeczkę wielkie, bo mamy około 15 hektarów. To jest dosyć sporo już tej ziemi jest. Mamy oczywiście tutaj standardowy sprzęt, jakim można już pracować w polu. No, tutaj można, zaprezentuję wam ten sprzęt, całe gospodarstwo, co się na nim znajduje i jak będzie to działać. Zacznijmy może od tej strony. Po tej stronie akurat troszeczkę za, no obok tutaj stodoły mamy talerzóweczkę. No po 40 taką malutką, na razie w sumie wystarczająca, bardzo dobrze mieli rozrywa ściernisko, tak. Kosiarka stara listwowa, która nie zmieniła się, zostaje tutaj słynna kosiareczka. Nie stać nas na nic innego na razie, to są drogie rzeczy. I tak większość tutaj maszyn, jaką mamy, jest wzięta z PGR-u lub na flaszkę. A jedynie jedna maszyna, ile co pamiętam, była właśnie z przydziału. No i tutaj oczywiście pług, trójka, Unia Grudziądzki. Piękna drewniana obora, znaczy obora, stodoła. Dużo miejsca jest w niej, można przechowywać słomę. I w większości tutaj właśnie też będzie się albo siano, albo słoma znajdowała. Ze względu na to, że do stodoły nie, do garażów nie wrzucam, do drugiej stodoły. Ciągnik Ursus C4011, który został jeszcze zakupiony przez mojego dziadka, no, jako skasowany ciągnik, ponieważ pracował on w PGR-ze. PGR-y, jak wiadomo, nie dbały o ciągniki. Praktycznie te ciągniki były bardzo, ale to bardzo zniszczone i ich stan był kiepski. No był skasowany, ale jakoś w końcu po takich mocnych debatach, flaszce udało się wreszcie ten ciągnik tutaj przyprowadzić do stanu oryginalnego, takim jaki był, gdy przyjechał do PGR-u z fabryki. Więc jest elegancko wszystko. Tutaj akurat siewniczek Isaria TVP, co? TVP 6000 łamane przez S. Siewniczek taki oto Na lewo bardzo potajemnie ściągnięte tutaj, ale chcieliśmy coś innego niżeli tego poznaniaka, ponieważ uznawaliśmy, że ten poznaniak troszeczkę obkantowywuje i nie oddaje tak, jak powinien iść. Więc taki oto siewniczek. W posiadaniu naszym też znajduje się oczywiście Termit 330, który jest na przydziale. Tutaj z sąsiadem go kupiliśmy na spółkę, bo niestety nie było nas stać tutaj na tego pryskiwacza, więc sobie takiego pierdyknęliśmy. No i tam przyjeżdża, pożycza, pryska. Ja też sobie pryskam, więc jest ok, tylko trzeba dobrze przepłukać jakimiś tam środkami, ale rzadko co się tam stosuje, bo wiadomo, środki drogie. Dalej, jedyny tutaj prawie we wsi, tutaj w tej miejscowości, Bizon Z040, poczciwa 40 z lat 70. No już teraz wiadomo, jest ta 50 Bizon, teraz i 56, 50 i tam te kombajny prym wiodo. Natomiast 40 akurat jest z PGR-u. Nie z PGR-u, Boże, co ja mówię. Kombajn jest akurat kupiony z fabryki maszyn żniwnych w Płocku. Został z FMŻ, został zakupiony przeze mnie. Dosyć to była ciężka sytuacja, ponieważ musiałem aż około 10 świń wyautować i żeby sprzedać, żeby móc już bliżej tego bizona być i jeszcze musiałem ile pszenicy sprzedać. Ale się za to udało i ten kombajn jest, bo tutaj u nas już miałem dosyć walczenia z kosą i wreszcie już tej kosy nie mam, bo mam kombajn, który świetną robotę robi. A jak są żniwa, to kolejka od tej bramki tutaj aż do chałupy. O tutaj, odtąd aż tam do chałupy. Więc naprawdę spora. Dalej tutaj też taki deal z sąsiadem zrobiłem. Brakowało mi ciągnika z turem i akurat, że sąsiad przerabiał sobie i naprawdę mordował się bardzo ciężko. Nie chciał mi tego na początku sprzedać, ale że w końcu postanowił sprzedać, bo 30 sobie wziął, to ja odkupiłem od niego Władimirca T25 Ruska z turem, tutaj tur 2. Przerobiony, elegancko ładowacz, śmiga lata jak ta lala. Elegancko, miodziu wszystko. Nic nie styka, nic nie puka, miodzio. Tutaj jest obciążnik do niego, rozsiewacz lejek posiadamy oczywiście, tutaj dla pieska Buda. Tutaj mamy też Sipmę Z279 łamane przez 1. No i tu już takie bambry jesteśmy tutaj na tej wsi, w tej miejscowości, takie bambry, bo kombajn, prasa też jeszcze i pracuje tutaj na usługach, bo z SKR-u to tutaj opierdzielają się większość, to zamiast robić to kurwa, oni tylko tam w mordę jeża, wieta. Oni tylko tam i wyłącznie piją, nic więcej. A tak to chociaż ja tutaj tam zarobię, sprasuję, też coś tam popijemy, skoszę, sprasuję i jest elegancko, no. Wiecie, o co chodzi.
Dobrze, ale żeby przejść, zobaczyć dalej resztę maszyn, musimy przejść tutaj za gospodarstwo. A ja tutaj mam taką dróżkę, to sobie o tędy przejdziemy. O, to jakiś stary taśmociąg. Jest do obory, bo obora, bo tu ogólnie mamy produkcję bydła mięsnego i mlecznego. No i konie jeszcze. Tutaj mamy dwie przyczepki D44, o ile pamiętam, Autosany A, D44A, jedna szara, druga brązowa, jedna szara, druga brązowa. Takie, o, Autosany niestety bez kipra są sztywne, aby coś przewieźć, kurde. No i trzeba ręcznie zrzucać, no ale ważne, że jest czym wozić. No i trzeba blandekę zakładać, no ale to wie to. Tutaj mamy przetrząsarkę, no ładna pajączek, taki pajączek. No przetrząsarka jest znacznie szersza niż ten pająk w sumie taki o, już po czterokaruzelowej nizeli dwóch. Co innego. Tutaj agregat uprawowy, no taki po 40 pasujący. Zgrabiareczka czterogwiazdowa, wystarczająca na te nasze areały. Brony czwórki, płyta na obornik, tutaj wlany beton, beczkowóz, rozrzutnik. I to w zasadzie już jest tyle. No i tutaj jeszcze mamy schów na ziemniaki, więc jest naprawdę elegancko. No cóż, takie tutaj akurat już kosiliśmy jedno pole, zostało ono wykoszone. Jeszcze zostały inne pola do zmłócenia, no ale to wie, to się wszystko zmłóci na spokojnie. Znaczy, że po poprzednim tam działalności, kurde, było rozsiane nawozy, to starczy. A też tutaj chcę wytłumaczyć, dlaczego save jest nowy. A propos, save jest nowy, a to dlatego, iż gdyż ponieważ przy zapisywaniu niechcący wyłączyłem grę przez Alt F4. No i save jak się zapisywał, cały się wypierdzielił. Puh. Tak o, po prostu się wysypał. Próbowałem go odzyskiwać, nie za bardzo to szło. Zdecydowałem, a huk z tym, zrobię sobie nowy save. I tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Proszę bardzo, to nowy save, który myślę, że wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja tymczasem się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!